Witam serdecznie i dzisiaj zapraszam do wykonania małego Mikołajka. Ozdoba, to będzie ozdoba choinkowa metodą filet, czyli siateczka, krateczki. Myślę, że szybko pójdzie i nadaje się dla osób początkujących ta praca jak najbardziej. Na początek nabieramy sobie czterdzieści cztery oczka łańcuszka. Ja mam szydełko jeden i trzy, to jest Ariadna, akurat końcówka, więc nie mam, chociaż nie, może znacznik zostawiłam, tak, mam. O. To jest akurat taka u mnie. E, no i tak. Za, aha, ja zaczynam w najszerszym momencie, więc potem będzie trzeba też dowiązywać nitkę, aby no, dokończyć pracę. Więc tak na dwa etapy będziemy działać. I teraz, kiedy mam już nabrane oczka łańcuszka, to nabieram sobie dodatkowo trzy oczka na pierwszy słupek, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się w czwarte oczko łańcuszka, licząc od szydełka. Próbuję to tak zrobić, żeby mieć dwie niteczki nad szydełkiem. Przeciągamy nitkę i wykonujemy słupek. Dorabiam sobie jeszcze dwa takie słupki. Oczywiście patrzymy, żeby to było oczko przy oczku, żeby właśnie praca fajnie się prezentowała. O. I jeszcze jeden słupek. W ten sposób powstała nam pełna kratka. Ok, i teraz czas na krateczki puste. I tych kratek pustych mamy w tym miejscu pięć, więc nabieramy dwa oczka łańcuszka, nawijamy nitkę na szydełko, dwa oczka pomijamy, wkłuwamy się w trzecie i z tego trzeciego wykonujemy e, słupeczek.
Czy ja mogę tutaj wejść?
Możesz. I dorabiamy jeszcze cztery puste krateczki w ten sam sposób.
Chciałem coś ci powiedzieć, mamo.
Dobrze, kochana, czyli dorabiamy w ten sam sposób jeszcze trzy kratki puste. Pierwszy rządek już jest wykonany, więc jedna krateczka pełna, później mamy pięć krateczek pustych, znowu dwie pełne, czyli to jest siedem słupków obok siebie, gdzie wkłuwamy się oczko w oczko, żeby nie powstały takie brzydkie przerwy. Pięć krateczek pustych i znowu jedna pełna. Przerzucamy sobie na drugą stronę naszą robótkę i teraz zmniejszamy o jedną krateczkę, też to będzie z prawej i z lewej strony, czyli przechodzimy oczkami ścisłymi na trzeci, na czwarty słupek. Z czwartego słupka zaczynamy. I tu właśnie trzy oczka na pierwszy słupek nabieram. Na mostku wykonuję dwa słupki, żeby zrobić krateczkę pełną i też na tym kolejnym słupku opieram nowy, o, opieram nowy słupek. No więc powstała mi kratka pełna z czterech słupków oczywiście, przy czym dwa są na mostku. I teraz czas na krateczki puste. I tym razem kratek pustych będziemy miały trzy, czyli znowu dwa oczka, słupek, dwa oczka, słupek i jeszcze jedno, dwa oczka, słupek. I teraz tu robimy krateczkę pełną, czyli znowu na mostku sobie zahaczam, wykonuję dwa nowe słupeczki. O. Dalej to po prostu wykonuję dwie krateczki puste i teraz nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, dwa słupki pomijam, wkłuwam się w trzeci i z tego trzeciego wykonuję słupek i jeszcze raz dwa oczka, nawijam nitkę, dwa słupki pomijam, a wkłuwam się w trzeci, wykonując nowy słupek. I tutaj na mostku robię dwa nowe słupki, trzeci opieram już o istniejący słupek. O, tak to wygląda. Teraz trzy puste krateczki.
Ok, i znowu na końcu kratka pełna, czyli znowu te dwa słupki na mostku, a kolejny trzeci już opieram o słupek z poprzedniego rządku. O, czyli mam pełną, trzy puste, pełną, dwie puste, pełną, trzy puste, no i pełną. Znowu przerzucamy na drugą stronę naszą robótkę i znowu będziemy zmniejszać o jedną krateczkę, więc znowu przechodzimy sobie oczkami ścisłymi. A wiadomo, jeżeli zmniejszamy z lewej strony, to nie dorabiamy do końca, czyli kończymy krateczkę wcześniej. O, trzy oczka na pierwszy słupek i tutaj dwa słupki na mostku wykonuję. O, także w ten sposób dalej działamy. Trzeci rządek wykonany, bardzo prosty, pełna, pusta, pełna, cztery puste, pełna, pusta, pełna. I kolejny czwarty rządek, też banalny, przeskakujemy znowu oczkami ścisłymi na czwarty słupek, trzy oczka do góry. No i tutaj zaczynamy od kratki pełnej. Natomiast po środku mamy tylko i wyłącznie krateczki puste, czyli tu jak wykonuję kratkę pustą, no to pamiętamy, że pomijamy wszystkie słupki, tylko w brzegowy się wkłuwamy. O, i teraz w tym miejscu wykonuję kratkę pełną. I to już jest koniec tego rządku. Jeszcze sobie przeliczymy, czy się wszystko zgadza. O, tak jest. Więc mam jedną kratkę pełną, sześć pustych i znowu jedną pełną. A teraz idziemy dalej, przerzucamy na drugą stronę naszą pracę. Teraz będziemy poszerzać O jedną krateczkę z prawej i z lewej strony pokażę swój sposób. Więc tak, nabieram dwa oczka łańcuszka na podstawę, później trzy oczka na pierwszy słupek, czyli w sumie nabrałam pięć oczek łańcuszka. Nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się w czwarte oczko łańcuszka, licząc od szydełka. O, przeciągam nitkę wiodącą, wykonuję słupek i znowu nawijam nitkę na szydełko i teraz w to ostatnie oczko się wkłuwam i też wykonuję słupek. Następny słupek wkłuwam już w słupek istniejący z poprzedniego rządku. I tutaj też tylko i wyłącznie kratki puste do końca rządku. Więc poszerzyłyśmy sobie pracę z prawej strony. Teraz pokażę, jak wykonać rozszerzenie z lewej strony. To, to są moje sposoby. Być może ktoś ma lepszy, więc może wykonać po swojemu. Ok. No i teraz czas na poszerzenie. Więc mamy jedną pełną, osiem pustych i znowu jedna pełna. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w, post-, w podstawę ostatniego słupka. Tak, aby dwie niteczki były nad szydełkiem najlepiej. Przeciągam wtedy nitkę wiodącą i wykonuję słupek. I jeszcze raz nawijam nitkę, znowu w ten brzegowy słupek się wkłuwam. Najlepiej też, żeby były dwa, dwie te niteczki nad szydełkiem. Przeciągam nitkę wiodącą i wykonuję słupek. No i po raz ostatni, bo musimy dorobić trzy słupki poza robótką. O, wkłuwam się i wykonuję słupek. Proszę bardzo. Dorobione z prawej i z lewej strony. Przerzucamy na drugą stronę, trzy oczka do góry na pierwszy słupek i ten rządek ponawiamy. Co to znaczy? Tu, gdzie była kratka pełna, robię kratkę pełną. Tam, gdzie jest kratka pusta, wykonuję kratkę pustą.
O, proszę bardzo, szósty i siódmy rządek gotowy. No ten szósty to taki identyczny jak piąty, tylko ponowiłam. A jeżeli chodzi o kolejny rządek, to mamy kratkę pełną, pustą. Dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie, dwie puste, dwie pełne, pusta i pełna. I przechodzimy do kolejnego rządku. Aha, i to są wąsy od Mikołaja. A zaczynamy od zmniejszenia. Tutaj sobie zmniejszamy. O, trzy oczka do góry na pierwszy słupek. I tutaj dorabiamy sobie dwa słupeczki na mostku. Trzeci już opieram, no o słupek po prostu. I teraz robimy na przemian, czyli tu, gdzie były pełne, robimy puste. Nabrałam dwa oczka łańcuszka, wkłuwam się w trzeci słupek, bo dwa pominęłam i znowu dwa oczka łańcuszka i słupek, więc wyszły mi dwie kratki puste, teraz dwie pełne, a więc tutaj opieram sobie po dwa słupeczki na mostku. O, i to jest akurat nosek od Mikołaja. Właściwie Mikołajka, bo to będzie niewielka taka figurka. Ale myślę, że na takiej dużej choince będzie fajnie się prezentować. I znowu dwa oczka łańcuszka, słupek. O, i tutaj kratka pełna. Ale to nie jest koniec rządku, bo będziemy sobie powiększały z tej strony, bo trzeba zrobić pomponik. I teraz tak, e, kratka pusta, więc nabrałam dwa oczka łańcuszka, wkłuwam się tu, proszę bardzo, i na razie tak to wygląda. Dorabiam jeszcze jedną kratkę pustą. W jaki sposób? Więc tak, dwa oczka nabrałam, jeszcze trzecie i czwarte i teraz momencik. Nie, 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 dwa oczka tylko zrobimy, żeby to fajnie wyszło. Dwa oczka i teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy nawinęłam nitkę na szydełko. Wkłuwam się w podstawę tutaj tego pierwszego, ostatniego słupka, przeciągam nitkę wiodącą i wykonuję taki duży słupek. Chwytam po dwie pętelki. Drugi raz uchwyciłam, trzeci czwarty, piąty, no i szósty. Ok. I w ten sposób powstała mi krateczka pusta. Można nawet by było może inaczej, bo ona jest troszkę za duża. Może zróbmy tylko cztery, poczwórny słupek, nie, po, nie pięciokrotny. O, raz, dwa, trzy, cztery, cztery nawinięcia. Chyba będzie się lepiej prezentowało. I znowu po dwie pętelki chwytam. Dwa, trzy, cztery i pięć. Teraz chyba będzie zgrabniejsza. Tak. Prezentuje się lepiej według mnie. Ale to nie koniec, bo ja jeszcze potrzebuję dorobić tutaj dwie krateczki pełne. Czyli tak naprawdę ja potrzebuję tutaj dorobić sześć słupków. Jak to zrobię? Normalnie nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się tutaj w trzecie oczko, licząc od dołu. Przeciągam nitkę wiodącą, mam trzy pętelki na szydełko, na szydełku i wykonuję po prostu słupek. I znowu to samo, nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w podstawę tego brzegowego słupka i znowu wykonuję słupeczek. Mam już trzy. Znowu nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w podstawę tego ostatniego słupka, przeciągam nitkę wiodącą i wykonuję słupek. To już mam cztery w tym momencie słupki, więc potrzebuję jeszcze trzech. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się tam w tą podstawę, przeciągam nitkę wiodącą i słupeczek wykonuję. I jeszcze raz. To już jest przedostatni słupek, o ile dobrze policzyłam. O, i jeszcze raz, to już będzie ostatni. Oj, ostatni się nie udał. Ok, jest. Przeliczmy, ile wyszło słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Więc ok, tak ma być. Ale popatrzmy na całość. Mam kratkę pełną, dwie puste, dwie pełne, dwie puste, pełną, dwie puste, no i dwie pełne dorobione. Przerzucam wtedy na drugą stronę e, moją robótkę. I teraz Ponawiam tutaj ten początek tak jak był, czyli trzy oczka do góry na pierwszy słupek i te wszystkie słupki sobie ponawiam, czyli muszę mieć ich siedem obok siebie. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Ok. Po tych siedmiu słupeczkach, czyli po dwóch pełnych kratkach, czas na dwie krateczki puste, czyli też ponawiam sobie. O, raz i dwa. Jedna kratka pełna, też ponowiona oczywiście. No i tutaj już do końca robię kratki puste. I tych kratek ma wyjść raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, więc liczymy, czy się zgadza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i siedem, czyli wkłuwam się w ostatni słupeczek. Ale muszę jeszcze wykonać kratkę pełną, a to będzie znowu kratką dorabianą, więc wkłuwamy się w podstawę słupeczka, przeciągamy nitkę i wykonujemy słupek. I jeszcze tak dwa razy. Zawsze w ten brzegowy słupek wkłuwamy szydełko. O. No i mamy dorobioną tą pełną kratkę. Ale popatrzmy na całość. Dwie pełne, dwie puste, pełna, siedem pustych i jedna pełna.